GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest ze mną zwyciężony Wielki Bu!
Zwycięzca nie zwyciężony.
Zwycięzca dzisiejszego pojedynku z Denisem Załęckim.
<laughs>
W końcu dał ci walkę.
No. Ale nie, nie dał mi walki.
Usatysfakcjonowany?
Znowu, kurde, dał szopkę, nie? To nie, no gdzie, tam nie było walki, nie? No on się od tupnięcia prawie przewrócił. Ja trochę jestem zniesmaczony, nie?
No właśnie, każdy, prawie każdy twój cios, jak przyjął.
Brak ciosu, spojrzenie, jaki przyjął, jak... Nie no, dobra, no przyjął.
No dobra, prawie każdy cios, który przyjął, e, był dla niego no, śmiertelny.
Śmiertelny, no.
Kładł się po prostu na... E, na...
No, no. <laughs> Co by powiedział Natan, na czym?
I?
<laughs> No dobra, nieważne.
No i?
No i co?
Komentuj tę walkę.
No jak ja mogę skomentować? Co mogę skomentować? No powiedziałeś wszystko, no jest kurde obsrańcem i czekam na oświadczenie y, grupy kibicowskiej, od, pod którą się podszywa, czy ją tworzy, co oni na ten temat myślą, nie? Jeżeli to jest w porządku, no to spoko, nie? Niech ani kroku wstecz, nie wiem, wstecz, czy jakie tam hasła głosicie. Fajnie jakbyście się określili, czy to jest wobec was, jest wszystko okej, nie? Czy to jest kibic? Dlatego pytałem jego kolegi z narożnika, który na konferencji też nagle wyskoczył jak z, nie wiem, nie? No nie wiem, no to są pytania do nich. Ja nie mogę nic powiedzieć na ten temat. Co ja będę teraz wyzywał i przeklinał? To nie tędy droga, nie?
Jak się w ogóle czujesz? Psychicznie.
Żony, no.
A psychicznie?
Nie wiem, no nie umiem, wiesz, no ja wiedziałem, że coś zrobi, kurde, coś głupiego, no ale mm, fajnie słyszałem komentarz właśnie Tomka Sarary, no, że już chyba niżej nie można upaść, nie? No to jest, kurde, no to jest dno dna i jeszcze grubo mułu, nie?
Oglądaliśmy tę walkę i każdy miał wrażenie, że po prostu on się bał twoich ciosów.
Ja już mówiłem wcześniej, że on jest obsrany, nie? No to jest cykor, obsraniec, pała bez honoru, nie? Tyle, no nie mogę nic więcej. No co, będziemy kontynuować wywiad i go mu ubliżać? No to nie możemy nic powiedzieć. Nie było walki, gali nie widziałem, bo się rozgrzewałem i przygotowywałem, więc yy, no nie jestem w stanie nic powiedzieć, nie?
Czy w takim razie liczysz na rewanż?
Ja? Ja mam liczyć na rewanż?
No, czy...
Wiesz, jak przyjdzie na kolanach i poprosi, to możemy się boksować, ale na kolanach, nie?
Myślisz, że, że da? Czy się zgodzi?
Da? Że dać to może Natanowi, nie?
Właśnie, walka z Natanem Marconiem. Jak skomentujesz tę walkę? Bo tutaj też, no, to było bardzo szybkie.
Nie wiem, ja nie powinny te wynagrodzenia za coś takiego przekazać na jakieś cele charytatywne. Oni nie powinni dzisiaj dostać pieniędzy, nie? Jeżeli, jeżeli, jeżeli oni dostają za to wynagrodzenie, karze się Labrygę za jakieś przewinienia, yy, wiesz, ja byłem przekonany, że, że to Labryga wchodzi do walki. No nie wiem, naprawdę nie chce mi się, kurczę, za bardzo, za bardzo tego komentować, nie?
Dlaczego Denis nie wszedł?
Nie wiem, nie wiem, no kurde, lekarz nie pozwala mu wejść do drugiej czy tam trzeciej rundy, kontynuować drugiej, a cudowne ozdrowienie i on może, może kontynuować następną walkę? No kurde, gdzie to miała być czwarta runda chyba, no to co, pomija sobie trzecią, wchodzi do czwartej? No jest kurwa kpina, nie?
Myślisz, że to chodziło głównie o pie- o pieniądze? O kasę?
Nie wiem, o co chodziło, nie? Ale no, jak mówię, nie? Ciężko być ciężką rur- cięższą rurą, nie?
W takim razie tutaj, e, no, mamy... Co się dzieje? O, idzie Denis Załęcki.
Co, już nie boli?
Przy, jednak przyszedł na wywiady. Każdy obstawiał, że nie przyjdzie.
Nie wiem, nie?
Mam nadzieję, że nie będzie konfrontacji między wami.
No.
Gada z nim teraz?
No o czym ja mam z nim gadać? Chętnie posłucham, co powiesz, nie? No, skończmy na tym, kurwa. Posłuchajmy, kurde, co ma gwiazda spektaklu do opowiedzenia, nie? No, dziękujemy widzom serdecznie, no.
Zostań z nami jeszcze.
No,
Chciałam zapytać o twoje oko, co się dzieje?
nic puchnie, no. Upadając gdzieś mnie zahaczył i już chciałem desperacko się bić, więc biegłem, nie zważając na nic, żebyśmy się wymieniali cios, ciosami, ale...
A coś oprócz oka? Jakaś inna...
Tak, duma. <laughs> Kontuzja dumy.
Jaki jesteś wkurzony! Naprawdę, no przykro mi bardzo, no ale co zrobisz? Mam, mam nadzieję, że kolejna walka będzie.
Nie wiem, no co będzie.
No.
Czekaj, bo chciałem posłuchać tego. <clears throat> Co? No tak. Czekaj, daj kurwa posłuchać.
A jeszcze, dobra, bo możemy jeszcze chwilkę?
No, no, no,
Dobra, chciałam zapytać o żonę.
no.
Wspierała cię dzisiaj?
Nie, jest w domu z dzieckiem, no. Całe szczęście nie, nie musiała tego oglądać.
No właśnie, powiedz mi, co ona myśli o tym twoim walczeniu.
Nie wiem, musisz spytać żony, nie? Przepraszam, ja nie mogę się skupić, jeszcze patrzeć na tą ladacznicę, nie? No, życzymy wyświetleń.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu. GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu. GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu. GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu. GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.